Dzisiaj piąteczek, więc kończymy tydzień i to kończymy w bardzo dobrym stylu. Siemano, witam na moim balkonie. Dzisiaj jest przepiękna, słoneczna pogoda. Idealnie ustawiłem się pod słońce, więc napierdziela mi piękny strumień UV w kamerę. Więc prawdopodobnie będzie wszystko prześwietlone, no ale trudno, jakoś się nie będę tym za bardzo przejmował. Bardzo się cieszę z tego piąteczku, bo powiem szczerze, że byłem trochę zmęczony całym tygodniem. Ale opowiem wam jedną historyjkę. Przez przypadek wczoraj dodałem Daily Basis powtórkę. Dodałem odcinek wcześniejszy, który okazał się być odcinkiem nieodpowiednim dla reklamodawców. Mimo że pierwsze wgranie tego odcinka już odpowiednie dla reklamodawców było, więc nie wiem, jak oni to wyliczają. Więc musiałem skasować odcinek, wgrać jeszcze raz wyrenderowany ten, który powinien być. I on okazał się już zajebiście odpowiedni na wszystkie reklamy, więc jak następnym razem pojawi się coś takiego, że będzie coś nieodpowiedniego, to po prostu skasuję odcinek i wgram go jeszcze raz. Taki to jestem sprytny. Nie wiem tylko, jak długo będzie dało się coś takiego robić. Nie wiem, czy w ogóle można coś takiego robić. Chyba nie. Nie mam pojęcia. Muszę sobie zobaczyć, jak to w regulaminie wygląda. Okej. Co mogę powiedzieć? Jutro będę nagrywał niedzielną recenzję. Bardzo fajna książka autorstwa Geri Hill. Wracamy do mojej ulubionej autorki, bo to, że ja wszystko czytałem, to nie znaczy, że o wszystkim wam opowiedziałem i też nie będę opowiadał o wszystkich książkach autorki, bo tego jest od cholery i będzie to strasznie nudne, ale o kilku moim zdaniem najfajniejszych jeszcze usłyszycie i o co najmniej dwóch seriach. Więc to będzie spoko. Co do gameplayu, zobaczcie sobie Everlasting Summer. Odcinek jest odrobinę krótszy, ale ze względu na to, że zakończyłem grę na moim zdaniem ważnym wyborze. Więc podpowiedzcie mi na poniedziałek, co mam wybrać. I pójdziemy sobie dalej. Możliwe, że kolejny wybór już podejmę sam, chyba że kolejny wybór będzie za jakieś 20 minut, to wtedy znowu zatrzymam sobie odcinek i wy podejmiecie go razem ze mną. No, dzisiaj więcej nic nie ma. Życzę udanego weekendu, życzę spokoju, życzę dobrej pogody i życzę, żebyście sobie wypoczęli. Bo przy zmianach, jakie były w zeszłym tygodniu, słońce, deszcz, słońce, deszcz, słońce, deszcz, no to mogło człowieka troszeczkę zmęczyć. Tak samo jak zimno, ciepło, zimno, ciepło, zimno, ciepło. Zatem to tyle ode mnie w ten weekendowy piątek.
Do następnego. Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.